Transmisja zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Jeśli jesteś pełnoletni, potwierdź to łapką w górę. Jesteście gotowi na totalne skurwienie? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy!
Powiedz, powiedz, jak to jest, że na świecie tym jest tak dużo łez. Co dzień wielki deszcz pada wokół nas. Powiedz, jak to jest, że świat płacze cały czas, że świat płacze cały czas. Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez.
Baby, don't cry. Baby, please don't cry.
Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Baby, don't cry. Baby, don't cry.
Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez.
Baby, don't cry. Baby, please don't cry.
Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Baby, don't cry. Baby, don't cry.
Siema, halo, halo, skurwysyn, zniszczę was.
Ludzie płaczą też, wciąż i mało łez. Skąd się bierze ten nieustanny gorzki deszcz, nieustanny gorzki deszcz.
Wrócił syn marnotrawny. Siema. Jakie klimaty czarne, fajne.
Świat nie wierzy łzom,
Zdrówko.
Baby, don't cry.
szkoda naszych łez.
Baby, please don't cry.
Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Baby, don't cry.
Siema.
Świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez.
Baby, don't cry. I hope you got your head up, even when the road is hard. Never give.
Co to? Kurwa, przepraszam, to było niezaplanowane teraz tak, taka przerwa nagle, ale siema wszystkim widzowie. Wróciłem, syn, syn marnotrawny wrócił do was. Czekajcie, tylko muzyczku trzeba dopracować. Eee, za te słowa muszę ustawić, wie, wiesz jak, czekaj, ustawienie nagrywania. Ja już piwo, widzowie, musiałem przed lightem ze stresu wypić. I to nie byle jakie, bo zateczkie. Jedno z takich teoretycznie droższych piwsk, ale mówię... Czekajcie, bo coś...